Hej, cześć, siemanko, witam was w drugim odcinku z gry Skylanders Spyro's Adventure. I w dzisiejszym odcinku polecimy na straszliwe pastwiska z Flynnem, ale na początku weźmiemy nowego Skylandera, niż te in, innego niż tę trójkę, co poznaliście ostatnio, czyli Slambama, czyli takiego Yetiego. Jego moveset wam już pokażę na levelu.
Tak, jestem pewny, że Kali z chęcią mnie pozna. <laughs> Wcale się jej nie dziwię. Ha! Gotowy do drogi? Mój ty wielki Sky coś tam?
Poleci balon do straszliwych pastwisk. Tak, polecimy balonem, a najpierw jeszcze powiem, że wyłączyłem cienie w tej grze, bo mi lagowało. Znaczy włączyłem, zacząłem sobie przed nią, ten, ten level sobie zacząłem, ale mi miałem z dziesięć F P S-ów i wyłączyłem cienie i jak teraz będzie lepiej, to, to, to git. Ale jak coś tylko mówię.
Tak, już wkrótce Kali będzie gotowa na każde moje skinienie. <laughs> Czy można się jej dziwić? Wystarczy na mnie spojrzeć. Bum! Widziałeś, jak to trafiłem? To wymaga umiejętności i wielu lat praktyki. Wiem, to wspaniałe, prawda? Podziękujesz mi później.
Straszliwe pastwiska, na których są straszliwe owce.
Posłuchaj, myślę, że musimy jak najszybciej odszukać tą Kali. To naprawdę niemiło odmawiać tej dziewczynie przyjemności poznania mojej osoby. <clears throat> Ja rozejrzę się z góry, a ty spróbuj znaleźć ją na ziemi.
Okej, nie jest źle, chyba jest całkiem płynnie, przynajmniej jest płynniej niż było.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Dobra, jednak może nie. Zobaczymy jeszcze chwilę. Chyba źle nie jest. To jest moveset, on może bić, on ma... Jak zrobię dwa razy ten, to mogę zrobić kombinację i walnąć takiego młota. Okej, dobra, ale tutaj mamy Skylandera mechaniki nam potrzeba, więc mógłbym postawić Triggera Happy'ego, albo mogę postawić Dropbota, który strasznie laguje.
Otworzenia tej bramy potrzebujesz mechanicznego
Nie spodziewałem się. Okej, okej, ale czy jest płynniej. Nie spodziewałem się takich spadków F P S-ów. Mam nadzieję, że to przejdzie za sekundę.
I mamy sobie mm, gate'a elektrycznego, mechanicznego. No i poznajcie Drobota, jest to mechaniczny smok, on ma, może strzelać shurikenami, może strzelać laserami i może latać, bo w sumie czemu miałby nie móc. Jest smokiem. Uuu. Strąg chrupaczy. Nieładnie. I włócznik mrocznych elfów. Już ich wybiłem czy coś? Co jest, co jest stało przed chwilą? Czemu ja, nie, ja tak źle latam, tak dziwnie? No, chyba tak ma. O, jest prezent. Superaśnie. Będzie czapka dla robota? U, czy to jest kowbojski kapelusz? Tak. Ubieramy. Jej, ale drip. On jest wolny. Myślę, że wolno się porusza. Okej, trochę się pogubiłem, gdzie jestem, szczerze. Chyba muszę po prostu się dostać z powrotem na górę. O, dobra, jest chest. Coś tu jednak znalazłem. Trochę golda. Miałem sześćdziesiąt dwa golda na ty... sześćdziesiąt dwa tysiące golda na tym robocie? To jest całkiem dużo golda. Eee, tu byłem, nie? Dalej ten Elemental Gate, czy już, już, już gdzieś poszedłem za daleko? Tam jest moneta, która wisi w powietrzu, czyli instynkt gracza każe mi tu zeskoczyć. Jest Soul Gem do Stomp Smasha. Nice, fajnie. A, to jest jeden z najgorszych Soul Gemów chyba w historii tych yy, Skylandersów. Po prostu pozwalam pływać. Nice. E, też jeden z fajniejszych Skylanderów moim zdaniem Stomp Smash. Ogólnie ja nie mam Skylandera chyba, którego nie lubię. Wszyscy są świetni.
Szanuję każdego Skylandera. Chyba, chyba że sobie przypomnę jakiegoś, którego nie lubię, ale raczej wszystkie szanuję. Lecimy dalej. Troszkę lagi są. A kompa mocnego. Ale po prostu gra jest chyba tak średnio zoptymalizowana. No ale jakoś przeżyjemy. Jak coś, to sobie zmniejszymy jakość na średnią.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
To są silniejsze Skylandery magiczne. A jakby Drobot po prostu clearuje are, e, ten e, area, e, jak to się po polsku mówi. Nie wiem, arenę, jakby po prostu wchodzi i strzela tym laserem i jakby nic nie ma już.
Notatka od Hugo. Owce należą do najbardziej przerażających istot Skylands. Ci Mabu, którzy przebudzili się po zaśnięciu w trakcie liczenia ogromnych stad owiec, często odkrywają, że zginęły im wszystkie rzeczy. Oczywiście zapytana owca nigdy się nie przyzna, że coś zabrała.
Czyli owce są złodziejami. Proste. Strzelanie do owiec to jest najlepsza rozrywka na świecie. A teraz musimy przepchnąć żółwia i odepchać go znowu. Żeby teraz, uuu, zaskoczyli. Dobra, oni dostają taki damage od tego, że to jest żadne wyzwanie. Ale na pewno w następnych levelach się trochę... E, będzie trudniej na pewno. Tu nie ma chyba difficulty w tej grze. Jak coś, to bym wybrał hard, ale tak to nie ma difficulty i chyba można grać tylko na zwykłym. W następnych częściach będzie już poziom trudności. Tak mi się wydaje przynajmniej. Znaczy w Soapfallsach na pewno, w Giantsach nie wiem. I jest cześcior. Okej, jest sobie Elemental Gate, no to bierzemy naszego Slambama.
Otworzenia tego.
Nie, te entry na portal strasznie tną.
Gabi, potrzebujesz wodnego Skylandera.
Mam nadzieję, że się tego pozbędę już do następnego odcinka, żebyście nie musieli oglądać takich cięć mocnych. W sensie takich lagów.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Okej. Okay. To, to popchnąć, to przepchnąć, to przepchnąć. Teraz to tutaj popchnąć. To tutaj. To tutaj. I teraz wchodzimy tu na górę.
To z tego spadłem. Czy ja to jakoś mogę popchnąć, czy coś? Tepa to mnie do środka. No i nie tepa... Okej, dobra. To jest gra dla siedmiolatków, a ja się tutaj męczę z łamigłówkami w tej grze, to jest poziom. Okej, dobra, chyba jest gites. Dobra, dobra, jednak nie. Czekaj, jak to, co tu zrobić? Okej, to przepchnąć może. Teraz to. To. I tu wskakuję. O, dobra. Jak o to chodziło, to git. O, znalazłem wszystkie skarby na tym levelu, to genialnie. A tam jest jeszcze coś. Jak, jak się na tamto dostać? A musiałbym się chyba dostać na to. Ale chwila, czy jak po prostu teraz wejdę na tamten teleport? Gdzie jest tamten teleporter? <laughs> Co był na ziemi? No to był chwila na stówę. Ja go niczym nie zablokowałem, nie? Chyba. No nie. Okej, dobra, czyli musiałem się... Chyba że idziemy tutaj. I teraz się tutaj slajdujemy na dół. Pięknie. I teraz parkour. Czuję się mądry. Jo, mamy czapkę urodzinową. Tak ubieramy. Jej. Świetnie wygląda z lampą w czapce urodzinowej. Dobra. No i teraz sobie możemy chyba wyjechać do wyjścia. Ja użyłem tego slajda, żeby się szybciej poruszać, bo movement w tej grze jest tragiczny. W sensie, że Skylander się mega wolno ruszają.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Czy on może surfować po wodzie? Tak, nice. Dobra, musimy przepchnąć żółwia. I myk, i myk. No i żółwik przepchnięty. Genialnie.
Lecimy sobie tutaj na górę chyba. Czy tu mogę? Nie mogę tak tu przejść. Czyli tu nic nie ma, czy coś? Tak, najwidoczniej. Chyba musimy lecieć na dół w takim razie.
W tej strefie silniejsze są Skylandery życia.
Okej, czy to jest ostatni obszar?
Hej!
Co ja w celach pominąłem? Legendar- Legendary Treasure znowu.
Znalazłem Kali. Jest całkiem niezła. No i została uwięziona przez bandę mrocznych elfów. Musimy ją ocalić, żeby mogła się zająć ważniejszymi rzeczami. E, na przykład okazaniem mi wdzięczności. Bum!
Okej.
Tam! To działo może się nam przydać.
Musimy tu wybić chyba ten roczne elfy.
Założę się, że jeśli uda ci się wspiąć do wieżyczki, to będzie można strzelić w zamki bramy.
Okej.
Niech twój Skylander wejdzie do działa. Potem strzel do zamku.
Najpierw za wszystko tu wybić. Okej, tam jest Legendary Treasure, dobra. Może go nie pominiemy tym razem. Tam mogę ich freezować. Potem mogę ich bić, to jest strategia. Okej. Chodź się scrollem. Strzel cztery zamki. Okej, dobra. Okej. Dobra, a jak ja mam się tu dostać, co? Musiałbym jakiegoś treasure plackę kliknąć chyba? Jeszcze to spróbuję ogarnąć, bo nie, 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 nie mam pomysłu szczerze, jakby się tu dostać. Chyba że chwila, faktycznie tu coś było.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Ale nie, tu nic nie ma, tu nie mogę przejść. Chyba że jeszcze sprawdzę coś.
Do obrony!
Moje oczy krwawią od pięciu F P S ów na portalu. A tak chyba się będzie... Czy ja mogę tu przelecieć? Nie mogę. Sadgę. No ogarnie się kiedyś.
W tej strefie silniejsze są Skylandery życia.
Lecimy sobie na razie, bo ja nie mogę w to strzelić, bo nie mogę się obrócić tak, tą, tak kamerą tą. Tym działem, także ewidentnie zostaje chyba po prostu podejście do Kali.
Chwilę! Jesteś Skylanderem, prawda? To niewiarygodne! Uratował mnie prawdziwy Skylander!
<clears throat> I ja również pomagałem. <laughs> Flynn, pilot balonowy we własnej osobie, <laughs> do usług.
Czarująco.
Tak, tak, wiem. Musisz się czuć onieśmielona w obecności najlepszego pilota Skylands.
Wiesz, że nie potrzebowałam pomocy. Miałam wszystko pod kontrolą.
Ale rzeczywiście.
Ach, jasne.
<laughs> Tak, proszę pani, nie ma za co dziękować.
Okej, znowu skipnęliśmy legendarny skarb i speedrun, ale to się da zrobić, także na off-screenie. Także jest gitara. Może to kiedyś powtórzę, bo te misje są całkiem proste.
Sio, sio, podstępne bestie!
Co on zrobił aport łowcą?
Hugo, daj spokój. To tylko owce.
I tu się mylisz, moja droga Kali. Te stworzenia tylko sprawiają wrażenie przyjaznych, przytulnych kłębków puchu. Ale wystarczy, że się odwrócisz, a zmienią się w potworne kłębki włóczki, śledzące złowrogimi ślepiami twój każdy ruch.
Hugo, przepraszam cię za te kłębki włóczki, ale udało nam się uratować Kali.
To raczej Skylander mnie uratował.
<laughs> O, Kali, nie przesadzaj z pochwałami. To zawstydzające. Całkiem na miejscu, ale jednak zawstydzające.
Hej, czy możemy zająć się ważniejszymi sprawami? Kiedy was nie było, znalazłem plany osnowy światła. Korzystali z nich starożytni, kiedy po raz pierwszy zbudowali osnowę.
Chwila. Myślałam, że to ty zbudowałeś osnowę światła.
I tak, i nie. Tak powiedziałem, że ją zbudowałem, ale tak nie było. Stara osnowa służyła do obrony przed siłami ciemności. Jeśli uda nam się zbudować nową osnowę, to może powstrzymamy Kaosa przed zdobyciem Skylands. A potem będziemy mogli pozbyć się tych podstępnych owiec. Dalekowic pomoże nam w znalezieniu części potrzebnych do odbudowy osnowy, ale przeszkadza w tym ten przerośnięty krzew. Czy możesz nam pomóc, o wspaniały? Usunięcie tego krzewu może nam pomóc w znalezieniu wiecznych źródeł.
Czy to jest ten krzew, który zniszczyłem sobie dla beki w poprzednim odcinku i teraz muszę go niszczyć ponownie? Tak, to brzmi jak genialna zabawa. Niszczyć coś dwa razy. Ale no sam chciałem. Dobra. Lecimy, pal spalanie tego jest przynajmniej ciekawe. Mogę to nawet zeslajdować w ten sposób. Chyba... Nie, tak, to ten lepiej jest tak. Strzelać po prostu. Pięknie.
Udało ci się! Och! Dalekowidz pozwala nam nie tylko na oglądanie odległych lądów, ale również działa jak wyrzutnia owiec. To wspaniałe!
Wyrzutnia owiec.
Proszę, pokażę ci, jak to działa. Przypomina teleskop, ale ma również właściwości magiczne. Ten jest nieco zardzewiały, ale powinien nam pokazać, gdzie powinniśmy się teraz udać. Na tym polega jego magia.
Tak, widzę to! Pierwsze wieczne źródło, którego potrzebujemy, to powietrze! Osnowa światła była zasilana wszystkimi wiecznymi źródłami. Jeśli zdobędziemy powietrze, to rozpoczniemy odbudowę osnowy. To warownia burzy! Mroczne elfy musiały znaleźć wieczne źródło powietrza, ale coś się stało. To miejsce jest kompletnie zniszczone.
Mój balon potrzebuje czegoś... czegoś, co go przepchnie przez tę burzę.
Masz na myśli napęd, geniuszu?
Nie, nie, to nie to. <laughs> Jesteś taka słodka, kiedy ze mną flirtujesz. Mam! Potrzebny jest nam jakiś napęd.
Naprawdę? Naprawdę? Dobrze. Wszyscy wiedzą, że mroczne elfy strzegą podniebnych doków. Ich elitarne statki powietrzne mają potrzebny nam napęd. Wiesz co, Mondralo? Wracaj do swojego balonu. Zaznaczę ci to miejsce na mapie wielką kredką.
Hej, uwielbiam kredki!
To niezwykle ważna misja. Poszukaj Flynna, kiedy będziesz gotowy do drogi.
Posłuchaj, jeśli szukasz przygód, to trafiłeś do właściwej dziewczyny. Przygody wymagają przygotowań. Jeśli ty lub ktoś z twoich przyjaciół Skylanderów będzie potrzebować treningu, to mogę mu zaproponować odpowiednie wyzwania. Odwiedź mnie.
No okej. Częściej chyba jakieś side questy odblokują, że u niej będzie można coś ciekawego robić. I ogólnie fajnie. Ale chyba myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. I w następnym się udamy do podniebnych doków. Także trzymajcie się i cześć.